Dzień dobry, kochani. <laughs> Witam się z Wami w nowym filmie, w nowym vlogu. Witam się z mojej łazienki. Dzisiaj, słuchajcie, mamy dzień wolny i postanowiliśmy, że pojedziemy poszukać śniegu. Kochani, dlaczego się witam z Wami z łazienki? Dlatego, że chciałabym Wam troszeczkę odświeżyć moją poranną pielęgnację, o której chyba dawno nie mówiłam, ponieważ przeważnie jednak kończę dzień na pielęgnacji z Wami i raczej mówię Wam o takiej wieczornej pielęgnacji, więc chciałabym Wam powiedzieć, jak wygląda moja poranna pielęgnacja. I tą poranną pielęgnację chyba, powiem Wam, zacznę od największego bubla, jakiego ostatnio nabyłam i teraz mam taki mały fuck up, ponieważ jestem bez żadnego żelu do mycia twarzy. Kupiłam coś takiego, słuchajcie, skuszona reklamą, bo gdzieś taka reklama mi wpadła w oko. Jest to pianka myjąca z wodą różaną. Jedynie do czego to mi się sprawdza, to porannej pielęgnacji, czyli kiedy ja mam czystą buzię, tak naprawdę tylko po, wiecie, po nocy, to tym jak najbardziej można umyć, natomiast to nie domyje żadnego makijażu. W ogóle nie ma opcji. Podkładu nie jest w stanie zmyć, linera nie jest w stanie zmyć, tuszu do rzęs, nawet ja nie używam, wiecie, wodoodpornego tuszu do rzęs, tylko taki zwykły. On tego nie domyje, także nie polecam. Ale słuchajcie, za to to jest sztos. To wieczorna pielęgnacja, ponieważ to jest do demakijażu ten olejek z resibo, także powiem Wam coś więcej, jak będę przy wieczornej pielęgnacji, ale już Wam mówię, że to jest sztos. Porannej pielęgnacji już nie wyobrażam sobie z tym takim, wiecie, z tą esencją, taką pobudzającą, rozświetlającą, gdzie jak kupowałam ten produkt, myślałam, że to jest taka, wiecie, mgiełka w sprayu, a to jest taki, no to jest taki właśnie jakby serum pod krem, naprawdę bardzo fajnie, fajnie rozświetla skórę. Ale zawsze zaczynam, wiecie, poranną pielęgnację od spsikania twarzy tym tonikiem, który jest po prostu sztosem. Także dziewczyna, która poleciła mi ten tonik, bardzo Ci dziękuję. To jest moje odkrycie dzięki Tobie, naprawdę bardzo fajnie działa z moją skórą, bardzo fajnie jest, no jest sztosem. Używam to rano, używam to wieczorem. Jest do aplikacji w sprayu, więc to jest super, polecam Wam gorąco. No i słuchajcie, jak mi się wchłonie tonik, ja wiecie, czasem tak szybko mówię i tyle chcę Wam powiedzieć, przekazać, że już sama się plączę. Na to nakładam tą esencję, taką rozświetlającą. O. To jest takie przyjemne, kiedy nakładacie to po prostu na twarz, to macie takie, wiecie, od razu wrażenie ukojenia. I ta skóra po prostu od razu jest taka jakaś, nie wiem, wypoczęta w moment, naprawdę. O.
Bardzo to jest fajne, naprawdę bardzo fajne. Nie uczula, nie zapycha. Bardzo fajne. Ale słuchajcie, co Wam też chciałam pokazać. Przy ostatnich ulubieńcach mówiłam Wam o kremie pod oczy z Hydropeptide, że już mi się skończył, że wiecie, ostatnia pompka i nagle okazało się, że już niestety nic nie wypadło z opakowania. Torum, kupiłam sobie kolejne opakowanie, to jest trzecie już opakowanie kremu pod oczy z Hydropeptide. To jest ta seria Eye Authority, ta niebieska. I naprawdę gorąco Wam polecam ten krem, on jest po prostu sztosem. Mam od niedawna krem z Shiseido, to też wiecie. Jest fajny, chociaż powiem Wam szczerze, na razie to testuję, ale nie wiem, czy mnie nie uczula. Ostatnio mam wrażenie i mam takie odczucie podrażnionej skóry pod oczami, taką nawet jakbym ją miała troszkę napuchniętą, taką jakby zwiotczałą pod oczami i to tak mniej więcej zaczęło mi się robić, jak zaczęłam używać Shiseido. Najpierw było super, widziałam jakiś taki efekt od razu taki, wiecie, wygładzonej tej skóry, takiej nawilżonej, bo on ma taką treściwą konsystencję, konsystencję masełka. No i odstawiłam teraz właśnie na parę dni ten krem i mam wrażenie, że ta skóra jest troszeczkę bardziej złagodzona. No nie wiem, powiem Wam, że gdyby się okazało, że faktycznie on mnie uczula, to byłabym <laughs> bardzo zła, bo on mi kosztował mało, on kosztował 200 zł ten krem. No ale zobaczymy, może się okaże, że po prostu dla mnie on jest zbyt bogaty, zbyt treściwy, ma w sobie jakiś skład, który po prostu akurat moją skórę uczula, jak Wam już nieraz mówiłam, mam atopową skórę. Więc zobaczymy, może wystarczy, jak będę go używać raz, dwa razy w tygodniu, dwa, trzy razy w tygodniu, może bardziej, może wiecie, wtedy będzie ok i nie będzie mnie uczulał. I używam go już tylko na noc, nawet już nie na dzień, no ale jest mój ulubieniec. O, on ma też taką, widzicie, bardzo gęstą konsystencję. O, gęstą. I nakładamy go sobie pod oczy. No nie wiem, zobaczymy, powiem Wam, nie wiem. <laughs> Mam nadzieję, że krem z Shiseido po prostu wystarczy, jak będę go po prostu używała 2-3 razy w tygodniu, może nie codziennie i wtedy będzie ok. No i tak. Ten z Hydropeptide, naprawdę widziałam po nim efekty, skóra jest bardzo nawilżona, wygładzone okolice oczu. No chciałam sobie zmienić, chciałam sobie coś innego kupić, chciałam sobie coś kupić bardziej treściwego, właśnie z taką konsystencją masełka do mojej suchej skóry. No ale może jakby konsystencja nie idzie jednak w parze z nawilżeniem skóry. Jak już sobie wszystko użyłam, to ostatnio cały czas testuję ten krem. Czy nam się tutaj to sfokusuje? To jest ten krem z Clinique, który miałam W tym boksie z Sephory, co, no pamiętacie, kupowałam, tam było trochę kosmetyków pielęgnacyjnych i trochę kosmetyków do makijażu. On ma taką konsystencję takiego kremożelu. O. I nakładam go po prostu sobie na twarz. Na dzień, tak właśnie, on jest bardzo fajny, mimo że ja nie jestem jakby fanem takiej konsystencji, wiecie, żelowej, to on bardzo fajnie nawilża. Bardzo fajnie nawilża, słuchajcie, i bardzo fajnie współgra z podkładem, z jakąś bazą pod makijaż. Jest bardzo fajny. No i tak, kochani, tak wygląda moja poranna pielęgnacja. Ostatnio też Wam narzekałam na bardzo suche usta i tak patrzę, chyba nie mam tutaj. Chyba mam na mojej toaletce, ale staram się pilnować i smarować moje usta albo, wiecie, tym takim masełkiem z Hello Body do ust, to jest taka jak wazelinka, albo tą pomadką z Nuxe, którą miałam w kalendarzu, też jest całkiem fajna i też te usta fajnie pielęgnuje, tylko że ją noszę w torebce, nie trzeba macać paluchem, więc jest taka bardziej, wiecie, higieniczna do użytku gdzieś poza domem. Dobra, kochani, idę sobie robić śniadanie, idę sobie zrobić kawę, dobudzić się jeszcze i zbieramy się w góry. Także trzymajcie kciuki, żebyśmy znaleźli troszkę śniegu i zobaczymy, mam nadzieję, że nie będzie dużo ludzi. No i tyle. Także do później. A my już na miejscu i sobie spacerujemy.
Hello.
Powiem wam, że jesteśmy bardzo zaskoczeni, bo jest bardzo dużo ludzi w ogóle. Tak jeszcze jechaliśmy, a wszystko pusto w tej Wiśle. Jesteśmy w ogóle w Ustroniu, bo był taki korek, że stwierdziliśmy, że nie jedziemy już do Wisły i że skręcimy sobie na spacer właśnie do Ustronia. A tu też tak fajnie właśnie jest taki park. Ja, słuchajcie, oczywiście zapomniałam swoich okularów przeciwsłonecznych i będę mrużyć oczy.
Idziemy.
Ludzi jest mega. Tu już troszeczkę mniej, natomiast w centrum byliśmy w szoku. Mówię, Boże, tyle ludzi. I tak, powiem wam, że słuchajcie, nie ma śniegu. Są tylko takie resztki, o. Ale jest całkiem przyjemnie. Jest tak, nie? Trochę jakby...
Jest rześkie, świeże powietrze.
Tak, tak, właśnie przed chwilą robiliśmy sobie, słuchajcie, takie ćwiczenia oddechowe, można by powiedzieć.
Wentylację
Wentylację, tak. I to trzeba zrobić w ten sposób, że 5 razy głęboki oddech łapiecie taki, wiecie, do płuc. Przy szóstym oddechu nabieracie powietrza w płuca i trzymacie 5 sekund, potem powoli wypuszczacie.
powietrza.
I powiem wam, że w pierwszym momencie aż tak się zawsze zakręci trochę w głowie i od razu macie taki, wiecie, pełny oddech, że można oddychać pełną piersią. Także polecam takie ćwiczenia i też ćwiczenia takie oddechowe pod kątem oddychania z jakby klatką piersiową, oddychanie przeponą, oddychanie takim całym ciałem i robić sobie codziennie takie właśnie ćwiczenia oddechowe, co się też przydają.
Taka wentylacja <laughs> całego organizmu. I powiem wam, że jest tak, no nie wiem, może z -2 będzie, bo nie wzięłam sobie rękawiczek i trochę mi zimno w łapki.
No, ale przyjemnie bardzo.
I w centrum też jest wszystko pootwierane, oczywiście na wynos. Więc chyba sobie na jakiegoś grzańca skoczymy. I pospacerujemy sobie jeszcze przez centrum, nie? Tak się przejdziemy, zobaczymy, jakieś budki są pootwierane, tak wiecie, połazić.
Tak.
No ale widać, że ferie trwają. <laughs> Ludzie są. Nie wiem, na ile to są takie osoby jak my, które sobie wyskoczyły na jeden dzień połazić, a na ile to są osoby, które są tu gdzieś na feriach. No.
Przejdziemy prosto jeszcze.
Nie, możemy tutaj skręcić już sobie. Chociaż czekaj. Nie, albo chodźmy prosto jeszcze.
Chodźmy jeszcze kawałek prosto.
Tak. Tam już jest mniej ludzi. Zasłaniam się. Muszę zmienić rękę. Bo sobie zasłaniam, bo jestem pod słońce. O. I tak. W ogóle właśnie dzisiaj wyjeżdżając stwierdziłam, że nie mam czapki <laughs> do tego mojego futerka. Mam to z Mohito. Może nie jest to jakiś górski outfit, ale jest w tym bardzo, bardzo ciepło i stwierdziłam, że i tak będziemy tutaj tuptać po centrum. Nie będziemy, znaczy w planach w ogóle był wyjazd na deptak do Wisły. No ale tak powiedziałam, był korek, więc przyjechaliśmy sobie do Ustronia. Więc, że tak powiem, ubieraliśmy się bardziej miejsko niż turystycznie i najważniejsze było to, żeby było cieplutko. No i właśnie tak to futerko sobie ubrałam. No i nie mam takiej czapki, wiecie, normalnej, tylko taką <laughs> sportową. Ale ważne, że jest ciepło. I oczywiście mam moje emu. Ostre to, słuchajcie, to słońce jest. Nie wiem, jak mam trzymać ten aparat, żeby sobie nie zasłonić, chyba jednak tak będzie wygodniej. I chodźcie na tą ławkę na chwilę usiąść.
Idziemy.
Patrzcie, jakie tutaj są fajne ławki. O, są takie, wiecie, jak leżaki. A to jest też fajne, taka siatka, można na tym poleżeć. Ale to mi się podoba, to jest taka jakby, wiecie, huśtawko ławka. O, i moje emu, które są po prostu super butami. I Eddie w swojej nowej kurteczce od babci, nie? Edu, pod choinkę dostałeś kurteczkę w kratę.
Eddie?
Eddie, coś powiesz?
Eddie widzi dwa wilczury.
Widzisz pieski, tak?
Swoje kuzynostwo.
Aha. No i tak sobie to można posiedzieć fajnie. Fajne widoczki.
Cała w ogóle jestem ubrana z tego futerka, bo ono gubi te włosy, a mam czarne dżinsy i wyglądają się z jakimś kotem ściskała.
A no to Eddie by wyczuł, jak to był inny zwierz.
No. Będziemy szli coś tutaj zjeść, czy będziemy wracać, to coś zjemy?
No zobaczymy, będziemy szli drugą stroną, zobaczymy, co tam jest. Jak będziemy w centrum, to też zobaczymy, co jest, jakie mamy opcje.
A masz na coś ochotę?
Na razie nie.
Ale nie, nie mówię, że czy jesteś głodny, tylko czy miałbyś na coś ochotę?
Na oscypka jedynie teraz.
No, na oscypka to obowiązkowo, jeszcze takiego z grilla z żurawiną. Nie? A.
Słoneczko.
I słoneczko w tle.
No, muszę tego dziada trzymać, żeby się nie rzucił na kogoś.
No, Eddie to jest taki piesek zaczepno-obronny, słuchajcie. Taki wiecie, że tu podejdzie, że niby się chce przywitać. Buziaczka dać innemu pieskowi i nagle tak się przyczaja i robi tak ła! <laughs> I wiecie, ja się tak zawsze denerwuję, bo jak jest drugi mały piesek, no to nie jest problem. Ale kiedyś tak wystartował do takiego wielkiego psa. Na szczęście ten wielki pies ogólnie miał to w głębokim <laughs> poważaniu.
Był mądrzejszy. <laughs>
No ale wiecie, nigdy nie wiadomo, jak inny pies zareaguje, nie? Także wiecie, Eddie zaczepia, my go bronimy. <laughs> Ale fajnie się tak pobujać.
No.
Ekstra.
A. Eddie, chodź, żebyś nie dostał huśtawką w głowę.
Ale chodź tu, bo mi wyszedłeś z kadru. <laughs> Chyba że nie chcesz być tutaj ze mną.
Pilnować zwierza naszego.
Dobra, to co?
Idziemy dalej.
Idziemy dalej. My już wróciliśmy do domu i grzeję krokiety, które nam jeszcze zostały. I do tego będzie też, dojadamy dzisiaj resztki. Sałatka z tuńczykiem, z ryżem, kukurydza, czerwona cebulka i ogórek zielony. Tutaj Michał jeszcze ma z, no, kabanoskiem. No i tak, będziemy sobie jeść. Trochę zmarzliśmy, więc też już ubrałam polar. Już tak podomowo, wiecie, dresik, polarek i tak dalej. Zaraz sobie zrobię też ciepłą herbatkę z cytryną. I słuchajcie, wróciliśmy do domu. Słyszycie pewnie odgłos wodospadu i to jest po prostu nasz cudowny grzejnik. Także jestem na maksa wkurzona. Czasem dzwonił, już od dłuższego czasu nie mieliśmy z nim problemu, a teraz po prostu słychać jak nie wiem co. Dobrze, że mamy, słuchajcie, drzwi zamykane do sypialni, bo to już byłby koniec po prostu. Musiałabym, nie wiem, jechać do mamy na noc, <laughs> bo ja już bym nie zasnęła. Ale to jest tak wkurzające, ja tak nienawidzę jakiegoś takiego hałasu, wiecie, właśnie jakaś taka kapiąca woda, albo jakieś, nie wiem, wiercenie albo coś. Znaczy ja wiem, że nikt nie lubi takiego hałasu, ale są osoby, które potrafią gdzieś tam się wyłączyć. Na przykład Michał tak potrafi, on się po prostu wyłączy i on tego nie słyszy, a ja po prostu mam od razu, wiecie co.
Tak mam. Dobra, kochani, ale to był cudowny dzień, pospacerowaliśmy, wychillowaliśmy się, naprawdę dotleniliśmy się i powiem wam, że naprawdę, już mówiłam Michałowi, że musimy się starać chodzić jak najczęściej na spacery. Jak tylko będzie ładna pogoda, będzie w miarę czyste powietrze, wiecie, nie jakiś tam smog, mgła i tak dalej, to chodzimy na spacery, takie co najmniej godzinne, żeby się dotlenić, pochodzić i tak dalej. To też nie chodzi tylko, wiecie, o jakiś ruch, bo wiecie, że ja tam na tym orbitreku ćwiczę, ale to chodzi o to, żeby na świeżym powietrzu się gdzieś poruszyć, żeby trochę zmarznąć w ogóle. To jest to, że ja już powiem wam, tak tęsknię za jakimś mega mrozem. I tak mi się marzy, wiecie, takie minus 10, żeby tak pójść na spacer i tak, wiecie, poczuć ten mróz tutaj, wiecie, w nosie, w ustach, jak wiecie, się oddycha i tak dalej. I bardzo mi się tęskni za taką pogodą. No i tak, dobra, koniec mojego gadania. Zabieramy się za zjedzenie kolacji, jakiś odpoczynek, może znowu sobie włączymy coś na Netflixie. Musimy w ogóle poszukać jakiegoś serialu, bo obejrzeliśmy wszystkie seriale, które gdzieś tam mieliśmy z polecenia, więc musimy coś poszukać nowego, a jak nie, to włączymy sobie jakiś film i tak dochillujemy jeszcze dzisiejszy dzień do końca. Także dzięki, kochani, że byliście z nami w tym cudownym, spokojnym, chillowym dniu. Do zobaczenia w następnym filmie. Trzymajcie się, buziaki.